Dobrze się zaczynam. Miło. Kurwa, nie stój ta na środku. Okej. Czyżby znowu wyjebał na jakieś chuj wie na jakie ranki? W sumie żaden nie miał chyba tych. Prima.
Hello, guys.
Hello.
Hello?
Hello, guys. По-русски давайте говорить.
Да, согласен.
А то я вообще не понимаю этих ваших пиндосов.
No bo nie poszły muty zaraz. Siema, Madzia. Serio? Kurwa. Przejebane. Short, short, short. Ta, pyka się. Kurde, zjebałem. Wracam do starych korzeni. Pomału. Trzeba wbić rangę. Później się przerzucę na Faceity. Siemka, Gizmo. Pit. Kurde, pakę masz źle. Dobrze no. Wyklikał. Wyklikał, kuźwa, wyklikał. Jak wam dzionek minął? Tylko ja robię zero. Ajajaj. Nie jest... W koszuli jestem, bo mi zimno. A nie chciałem się bluzy zakładać. Mówisz?
A jak? Gizmo wie o co chodzi. Gdzie... W tej koszuli nie pójdziesz, nie wiem, na chrzciny czy na komunię.
Бомба на шорте.
Z powodu takiego, że ma czaszkę chyba na plecach? Nie wiem, nie pamiętam. Jakiś napis ma na plecach ta koszula. Leżeć. Nice, good job. Ale to nie ma jak grać na czterech, w tych czterech Rusków mieć w teamie. Jak leżeć? Będzie pikowo. Nie ma nic. B? Ej, ej. A! O to chodzi. O Boże. O Boże! Jeszcze mój nie zblokował nóż. Cholera jasna. Nie trafiłem nikogo. Nie ma opcji, żebym trafił. To ja nie mówiłem do was, tylko mówiłem do tak typa przecież. Tak. Co się stało, Gizmo? Long.
To zabijam granatem. All long. Krzaku, siemka. Dobry, dobry. Jak tam dzionek? <laughs> Czekaj. O, może być? Już nie zamykam. <laughs> Wiesz, przyjemnie się zamyka. Nie powiem, że nie. A to z powodu takiego... A to z powodu takiego, że skrzydłowego zagrałem i cheatera trafiłem. Miło. Masz tego kałacha w laurach i... Jaką rzecz? O co chodzi? Ja nie w temacie. Ja nie panie Maju. Long? Masz na PW? Kto ja? Dobra, zaraz zobaczę. Daj mi chwilę. O lulu. Dupa. Kupił! Sorry, że się przecina. Kupił! A gratulacje Gizmo za wbicie rangi. Jest z tego, żelazo to jest, nie? Musiałeś, krzaku, wiedziałem. Nie mogło się obejrzeć. Iron, żelazo. Iron to nie żelazo, dobra, nie będę się czepiał. Ja też się nie znam na rangach w Valorancie. A krzaku to wiedziałem, że ciebie korciło, żeby to kupić. To była tylko kwestia czasu. 1B. Tunnel. Side. O jest. Mi wyszedł w brąz 2 Valo. To tylko ja dostałem tego. Srebro. I się biłem sam ze sobą? Jak? Aha! Ja się nie biłem, jak kupywałem. Biłem się z bólem, jak kupiłem. To był jedyny ból.
To był wielki ból. Ale teraz jakoś nie narzekam. On long. Ja pierdzielę. Pozamiatają nas. Dostał. Kurwa, skanuje mnie jebany. Przeskanował, co za śmieć. Pity EVP. Plant site standard. Chyba. Boli mnie to. Troszkę. Czego ja?
Блин, он попутал, короче, отдай, пожалуйста, эмку.
Mas. Kurde, trafiłem na miłych Rusków. Yes. Too long, mid, sorry. Middle two. Jak pozamiatali. Oj, będzie ciężki meczek, coś czuję. Tak, jeszcze ja bym kupił AWP, to będzie dobrze. Kurwa, zamiatają nasze jak chcą. Niedobrze, bardzo niedobrze. Bardzo, bardzo niedobrze. B? Ja pierdzielę. Middle. Nie wiem, nie dostał nic prawie. Moja paka, ten zginie zaraz, bo się głupio wychyli.
Kirej! Dzięki za rajda. Ja nie słyszę dźwięku tych rajdów. Nie mów, że tu nie mam powiadomień. Siema, Kirej. Popsułem. O Jezu. Czekaj. Powiadomienia są. Czego ja nie mam Ja zjebałem. Dobra, po grze to będę musiał zmienić.
AWP, AWP. Thank you, thank you.
AWP, AWP! Kurwa. Middle. Tak, zaspałem niedawno i przegrywam. O Jezu. Nie no, rozbroję bombę, nie, spokojnie. Nie ma tak źle. Gorzej z moim zezem. Kirej, ja już grałem jednego. Tam były o wiele lepsze staty. Rzut ekranu? Ta. Kurde, nie zrobi tak mi. Przerzuci mnie w ten sposób. Nie wiem, czy tak będzie to widzieć. Nie, nie widać. I tu mnie wywaliło później po tym meczu, z skrzydłem mi odechciało się. Chyba. Rozgrywkowa mówi, że jest lepsza, a następna to jest już gorsza. No i chuj. No i cześć. O jest. Przeskanuje mnie ten nam idzie. Short. Fuck. No i chuj. Nie, ja się nie mogę skupić. Następna będzie na poważnie. Oby.
<laughs> Меня сожгли, еврея.
<laughs> Kirej, też co trafiasz na takich Rusków w Valo? Tak, to są 4 Ruski. Ja jestem w szoku, bo są spokojni. Za spokojni. B. Kurwa. I have problem. Kurde no! Co jest ze mną? Co jest celownik? Może ja celownika kurwa nie widzę. Nie to. Daj mi celownik. Ustęp. Grubość. No, może teraz będę celownik widział. Czy trafiasz takich samych Rusków w Valo?
Бобр, курва.
No tak, jeszcze bobra mamy. Bo to są 4 Ruski, nie? Od razu jest wyzywanie.
Let's go push A.
Nie mów co.
Короче, push A и все, мы выиграли эту игру, я вам обещаю.
Ciekawe. Języka braku w gębie jednym słowem u ciebie. No u mnie tak spokojnie. Gdzie jest chłodek, chodzik, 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 kar. Jeden. Side standard. One mid, two mid. I plant long. Long. Kurwa! Nie zaplantowałem.
One short, one short, one short.
Jeden. Drugi. O, ja cię.
Nice, nice, nice.
Co ja żem porobił? Porobił. Powiedzmy porobił. Bo mogło być zawsze gorzej.
Perem, pere, pe, pem. Tunel. Kurwa, zjebałem flesza. O, zajebiście. Timing. Ten timing. Siema, Deforio. Jak tam dzień? Jak widzisz, wróciłem na stare śmieci. Maybe pushing mid. I have problem. I koniec po meczu. A, amunicja. Mam nawet 4. No więc to nie jest problem, jak chcesz dołączyć. Help. To odpalaj CSK, zaraz cię zaproszę.
Ja gram jak coś premiery. Chcę dobić te dwa zwycięstwa. Ty coś defo streamujesz jeszcze, czy nie? Tak propos innej beczki. Czy sobie już odpuściłeś? Dlaczego? Pushing mid. Kurwa swojego, sorry man. Flash. Mid. City. Yes, city. One short. Nice. Udało się. Tylko szkoda, że swojego prawie zabiłem. Szkoda, że mojemu nie widać ile zadałem. Zaraz Defo, miałeś swojego Discorda? Bo ja nie posiadam jeszcze. Znaczy założyłem, ale nie ustawiłem, jeszcze nie skonfigurowałem. Nie chce mi się właśnie. A, middle. Jak to był? Z NAS? Czy coś tam, jak on się nazywał? Żebym wiedział, który to Discord. Po nazwie będę szukał. Dobra, to wbiję. Bo i tak już przegrywamy. Nie ma opcji, żeby ugrali. A może? Nie.